Po wybraniu tych odpadów tarasujących szkła i tego, co nie chcemy, materiał trafia na sito bębnowe, które rozdziela nam frakcję granulometrycznie, czyli otrzymujemy frakcję drobną do czterdziestu milimetrów, środkową czterdzieści trzysta czterdzieści i wszystko to, co jest nad gabarytem, przelatuje nam przez sito. W środku jest zbudowany bęben, który jest złożony z blach sitowych wyposażonych w odpowiednie e, oczka i w zależności od średnicy tego oczka taki otrzymujemy materiał. I tutaj pierwszą frakcją jest do czterdziestu milimetrów frakcja drobna, którą w sumie tylko przepuszczamy przez separator metali żelaznych.
Mhm.
W przypadku jego uruchomienia on przyciągnie nam wszystkie elementy żelazne jakby do siebie i on się kręci odwrotnie w stosunku do taśmy podającej, także zabierze ze sobą elementy metalowe i na końcu przesypu zostaną one upuszczone, także tam trafia nam frakcja metali żelaznych, a wszystko to, co pozostaje, jest odbierane taśmociągiem i doprowadzone do stacji automatycznego załadunku.
Mhm.
Tutaj widzimy sito bębnowe. Z tej strony mamy te oczka większe, trzysta czterdzieści milimetrów. Z przodu jest taka siateczka dużo, dużo drobniejsza do tych czterdziestu. No i to wszystko, co jakby nie zmieści się nam do tych trzystu czterdziestu, przelatuje nad sitem, jest odbierane tym taśmociągiem, który widzimy pod nami, bezpośrednio do kabiny sortowniczej, kabina frakcji trzysta czterdzieści milimetrów.
Mhm. Mhm.
I tam jeszcze w tej kabinie jest możliwość wyciągnięcia surowców, czyli jakieś duże kartony, tekstylia, duże folie, które, które, które tam trafią, możemy wyseparować i przesypami sortowniczymi skierować je do osobnych boksów.
Mhm. I sito jest po takim naturalnym, że tak powiem, pochyleniu, tak, żeby wykorzystać tutaj.
Tak, do czterech, cztery stopnie pochylenia sita, tak żeby ten materiał jakby w sposób naturalny, grawitacyjny szedł nam ku, ku, ku końcowi sita. Z tej strony mamy wejście z systemem kluczy do taki specjalny system kluczy.
Mhm.
Chodzi o to, że każdy klucz tutaj ma swoje położenie. Najpierw musimy jeden klucz wrzucić, drugi, drugi odstawić, także tutaj, tutaj jest ten system. Ważne jest, żeby w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej kolejności te klucze włożyć, bo inaczej nie dostaniemy się do, do sita. A jeżeli już osiągniemy to, to wtedy mamy opuszczany podest i możemy sobie do sita wejść.
Aha.